Już w drugiej kolejce czwartoligowcy urządzili sobie festiwal strzelecki i dostarczyli kibicom mnóstwo emocji. Wymiana ciosów w Sądowie, obronione rzuty karne i kilka wysokich wyników to fakty, które zapamiętamy z ubiegłego weekendu. Czas na podsumowanie wydarzeń drugiej kolejki. Łukasz Czerwiński, zaczynamy. Witamy serdecznie ze studia Univizji, kolejny odcinek magazynu czwartej ligi ZZPN, a dziś moim gościem jest Paweł Krawiec, zawodnik Wybrzeża Rewalskiego Rewal. Witam Cię serdecznie, Paweł.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Trudno było Cię tutaj ściągnąć do programu, walczyłem pół roku, ale jesteś, bardzo się cieszę, że możemy troszkę porozmawiać.
No to prawda, czas wakacyjny, więc mam więcej czasu. Udało się przyjść tak jak obiecałem, więc też się cieszę, że jestem.
Jeden z najlepszych zawodników czwartej ligi i to nie jest tylko moja opinia, patrząc też na komentarze chociażby pod postem ogłaszającym Ciebie jako gościa programu. Powiedz, jak do tego doszło, że po tych kilku latach spędzonych w Świcie trafiłeś właśnie do Wybrzeża Rewalskiego?
Nie mnie to oceniać, czy najlepszy, ale bardzo miło za te słowa. Złożyło się na to wiele rzeczy, że trafiłem do Rewala. Przede wszystkim to, że mój poprzedni klub Świt Skolwin Szczecin gdzieś tam zmienił swoją strukturę działania. Treningi zaczęły się odbywać w godzinach porannych. Moja praca nie pozwalała mi na to, żeby uczestniczyć w tych treningach i gdzieś tam musiałem się pożegnać z klubem Świt Skolwin, a że najbardziej konkretną propozycję miało dla mnie Wybrzeże Rewalskie Rewal i więc skusili mnie swoją ofertą i tak znalazłem się nad morzem.
No to uchyl trochę rąbka tajemnicy i powiedz, kto oprócz Wybrzeża dopytywał się o Twoje usługi, bo nie wierzę, że nie było zainteresowanych klubów.
No było kilka jeszcze propozycji. Była propozycja z Kluczewi Stargard, była propozycja z zachodniej granicy, że tak powiem, <laughs> ale gdzieś tam najbliżej było mi Wybrzeża i cieszę się, że się tam znalazłem.
Twój wybór padł na Wybrzeże Rewalskie Rewal. Patrząc na to, co dokonałeś już w rundzie wiosennej, no to wszedłeś do czwartej ligi niemalże z futryną. Powiedz, jak ocenisz poziom tych rozgrywek?
Wydaje mi się, że poziom czwartej ligi jest całkiem, całkiem niezły. Myślałem, że będzie większy przeskok między trzecią a czwartą ligą, a okazuje się, że tutaj wiele klubów naprawdę, naprawdę nieźle wygląda, jeśli chodzi o poziom piłkarski, więc nie było łatwo. I co mogę więcej powiedzieć?
Czy wszedłem z futryną? Wydaje mi się, że jeszcze mogę dużo więcej pokazać i właśnie tutaj w najbliższym sezonie. Myślę, że jeszcze dużo, dużo więcej jest do zrobienia niż w rundzie poprzedniej.
No właśnie, widzisz rezerwy u siebie, pewnie też u kolegów z zespołu. Zimą było wiele wzmocnień w Wybrzeżu. To już zaprocentowało w rundzie wiosennej. Borys Jałoszyński, który był tutaj w studiu przed Tobą, mówił nawet o grze o awans do trzeciej ligi. Więc powiedz, na ile czujecie się mocni na ten sezon i jaki jest Wasz cel tak naprawdę?
Myślę, że tutaj zespół został wzmocniony. Tak naprawdę odszedł od nas tylko z kluczowych zawodników Michał Danilczyk. Poza tym rozszerzyliśmy na pewno kadrę. Jesteśmy zespołem, który teraz posiada 20 zawodników na odpowiednim poziomie, więc myślę, że nie będzie takiej sytuacji jak w poprzedniej rundzie, gdzie kończyliśmy zespół 13-14 zawodnikami. Mamy bardzo wyrównaną kadrę. No i chcielibyśmy sprawić niespodziankę w tym sezonie, powalczyć o coś więcej niż nie wiem, środek tabeli. I myślę, że stać nas na to jak najbardziej, żeby być, nie wiem, czy można to nazwać czarnym koniem, ale kimś w rodzaju takiego zespołu, który na pewno będzie zabierał punkty każdemu.
Więc zobaczmy, jak Wybrzeże poradziło sobie w drugiej kolejce czwartej ligi ZZPN. Czas na skróty. W drugiej kolejce czwartej ligi ZZPN nie brakowało emocji, a przede wszystkim goli. Na wszystkich stadionach padły aż 43 bramki. Nie zawodzą faworyci, ale kilka zespołów stara się dotrzymać im kroku na starcie sezonu. Zapraszamy na podsumowanie wszystkich wydarzeń. Najwięcej bramek zobaczyli kibice w Postominie i Sądowie, choć oba mecze miały zupełnie inny przebieg. Wieża nie poradziła sobie z Gwardią, a Biali do końca wymieniali się ciosami z Iną Goleniów. To nie był dobry czas dla Beniaminków, bo swoje mecze przegrały także Darłowia, Odra i Unia. W hitowym spotkaniu Bałtyk pokonał Wybrzeże, a derbowe potyczki zakończyły się zwycięstwami Iskierki i Perły. 3 punkty dopisali także zawodnicy Błękitnych Stargard. Kolejkę rozpoczęliśmy w piątek od derbowego meczu Chemika Police z Iskierką Szczecin. Oba zespoły miały za sobą nieudaną inaugurację i chciały zdobyć pierwsze w sezonie punkty. Choć w pierwszych minutach przeważali goście, to Chemik mógł otworzyć wynik meczu. W pierwszej sytuacji skiksował Bartłomiej Białek, ale do strzału doszedł Antoni Bochan i trafił w poprzeczkę. Ostatecznie to Iskierka otworzyła wynik meczu. Szybka wymiana podań i w sytuacji sam na sam z bramkarzem znalazł się Michał Kochanowski, który delikatnym strzałem w kierunku dalszego słupka pokonał Piekutowskiego. W drugiej połowie Chemik starał się doprowadzić do wyrównania, ale to znów Iskierka zdobyła kolejną bramkę. Dominik Grochowski dośrodkował idealnie na głowę Jakuba Pożyczki, a ten technicznym strzałem nie dał szans Piekutowskiemu. Nadzieje gospodarzy odżyły, kiedy na kwadrans przed końcem spotkania wychodzący do piłki Marek Ufnal faulował Karola Zarębskiego i arbiter podyktował rzut karny. Dominik Lis wykorzystał jedenastkę, a Chemik złapał kontakt z przeciwnikiem.
Policzanie starali się jeszcze doprowadzić do wyrównania, ale Iskierka skutecznie się broniła. W tej sytuacji groźny strzał Michała Janickiego obronił Marek Ufnal. Ostatecznie 3 punkty pojechały do Szczecina. Prawdziwe widowisko obejrzeli kibice w Sądowie, gdzie mieliśmy festiwal bramek i emocjonalny rollercoaster. Wynik meczu szybko otworzyli gospodarze, a w sytuacji sam na sam z Hengerem nie pomylił się Wiktor Kolesnyk. Odpowiedź Beniaminka była natychmiastowa. Dobre dośrodkowanie z rzutu rożnego i po strzale głową piłka trafia w poprzeczkę bramki Skoczyka, ale skuteczną dobitką popisuje się Piotr Winogrodzki i w Sądowie mieliśmy remis. Biali odzyskali prowadzenie po błędzie Inny w wyprowadzeniu piłki. Adrian Henger starał się powstrzymać nieuniknione w walce z dwoma rywalami, ale ostatecznie udało się dośrodkować i Sebastian Inczewski trafił do pustej bramki. Przed przerwą padła jeszcze jedna bramka. Wybita przed pole karne piłka trafiła do Ili Sobola, a ten zdecydował się na strzał i pokonał Hengera. Jeśli ktoś myślał, że to już koniec emocji, to druga połowa była pozytywnym zaskoczeniem i na szybko złapała kontakt po składnej akcji, którą skutecznie sfinalizował Kacper Tomaszewicz. Kilka minut później Biali odzyskali dwubramkowe prowadzenie. Dobry przerzut piłki na prawą stronę, dogranie przed pole karne i kapitalny strzał z dystansu oddał Maksym Krutin. To jednak nie był koniec emocji w tym spotkaniu. Ina Goleniów ponownie złapała kontakt po bramce z rzutu karnego Damiana Banachewicza. Na kwadrans przed końcem spotkania znów mieliśmy remis. Długie podanie w okolice pola karnego otrzymał Damian Banachewicz. Ominął jednego obrońcę, później kolejnego i mocnym strzałem w kierunku dalszego słupka pokonał Dawida Skoczyka. Taki stan utrzymał się jednak tylko przez chwilę. Dobre podanie na lewe skrzydło otrzymał Krystian Fujcik i dośrodkował prosto na głowę Wiktora Kolesnyka, który rozpoczął i zakończył strzelanie w tym szalonym meczu. W Stargardzie rezerwy Błękitnych podejmowały Orła Wałcz. Od początku spotkania to gospodarze przyjęli inicjatywę na boisku. Z prawej strony dużo miejsca miał Jakub Sawczak, ale jego strzał obronił Odolczyk. Następnie umiejętności Edwina Odolczyka sprawdził Mateusz Jakubowski, który przed strzałem zatańczył jeszcze z obrońcami Orła. Na początku drugiej połowy gospodarze szybko objęli prowadzenie po bramce Marcina Konopskiego, jednak kamera nie uchwyciła tego momentu. Orzeł nie był w stanie doprowadzić do wyrównania, więc Błękitni zadali kolejny cios. Mateusz Poczwardowski z łatwością dostał się w pole karne i wystawił piłkę Patrykowi Błaszczykowi, który podwyższył prowadzenie. Goście mogli jeszcze złapać kontakt, ale nie wykorzystali rzutu karnego. Świetnie w bramce spisał się Jakub Wasztyl. Kamera ponownie chciała zrobić nam psikusa, ale udało się zobaczyć interwencję bramkarza Błękitnych. Do ciekawego spotkania doszło w Koszalinie, gdzie Bałtyk podejmował Wybrzeże. Oba zespoły zaczęły sezon od zwycięstwa i mają aspiracje do wysokich pozycji w tabeli. Wyrównana pierwsza połowa zakończyła się na korzyść Bałtyku. Radosław Mikołajczak dośrodkowuje z rożnego, Michał Czenko zgrywa głową, a z bliska do siatki trafia Sebastian Ginter. W drugiej połowie sytuacja gości z Rewala szybko się skomplikowała. Za to przewinienie drugą żółtą, a w konsekwencji czerwoną kartkę obejrzał Kacper Aleksiuk. Mimo gry w osłabieniu Wybrzeże nie Z walki o wyrównującą bramkę i po faulu na Pawle Krawcu goście mieli rzut karny. Michał Antkowiak obronił jednak strzał Daniela Chyły. Piłkarze Bałtyku wiedzieli, że muszą podwyższyć prowadzenie. Sebastian Ginter opanował piłkę w polu karnym, jego strzał obronił Wojtasiak, ale w serii niefortunnych zdarzeń odnalazł się Miłosz Stępnik i posłał piłkę do siatki. W końcówce spotkania błąd przy wyprowadzeniu piłki popełnił Kajetan Wojtasiak. Ta trafiła do Sebastiana Gintera, który zmieścił ją między słupkiem a bramkarzem Wybrzeża, ustalając wynik meczu. Trudne chwile w Stargardzie przeżywał Beniaminek z Darłowa. Kluczewia objęła prowadzenie po znakomitej wrzutce Patryka Baranowskiego, a w polu karnym celnie główkował Eugenii Sawastianu. Kluczewia szybko podwyższyła prowadzenie. Tym razem sam Patryk Baranowski wpisał się na listę strzelców, a takiego trafienia nie powstydziliby się najlepsi napastnicy. Gospodarze nie zamierzali zwalniać tempa. Piotr Miranowicz odbił przed siebie piłkę po mocnym strzale z dystansu, z czego skorzystał Fabian Pach i dobił ją prosto do siatki. Kolejne dwa ciosy gospodarze zadali na początku drugiej połowy. Po szybkiej wymianie podań Fabian Pach wyłożył piłkę do Kamila Bartoszyńskiego, który dopełnił formalności. Kluczewia znów atakuje prawą stroną. Pach zagrywa piłkę w pole karne, a tam skutecznym wykończeniem popisuje się Maksymilian Kuzio, dla którego było to pierwsze trafienie w barwach Kluczewi. Gości było stać tylko na jedno trafienie, ale za to wyjątkowej urody. Bezpośrednio z wolnego Sobczaka pokonał Daniel Wulkiewicz. Kluczewia nie zostawiła tego bez odpowiedzi. Kamil Bartoszyński wpadł w pole karne rywali i płaskim strzałem ustalił wynik spotkania. W Dygowie doszło do derbowego spotkania pomiędzy Perłą i Olimpem Gościno. Zespół gospodarzy lepiej zainaugurował rozgrywki i lepiej rozpoczął także ten mecz. Rzut karny na bramkę zamienił Mateusz Bień. Przed przerwą Perła wyprowadziła drugi cios. Dawid Frączczak skutecznie powalczył na skrzydle, a Piotr Czapka kapitalnie obsłużył Łukasza Wiśniewskiego, który wykorzystał sytuację sam na sam z Arkadiuszem Głąbem. W drugiej połowie Olimp szukał okazji na złapanie kontaktu, ale znów to gospodarze cieszyli się z gola. Piotr Czapka zaliczył drugą asystę, a tym razem włożył piłkę do Mikołaja Duwe, który pokonał Głąba precyzyjnym strzałem po ziemi. Chwilę później właściwie było już po meczu. Dośrodkowanie z rzutu wolnego strzałem głową wykończył Łukasz Wiśniewski. Strzelanie w tym meczu zakończył ten, który je rozpoczął. Mateusz Bień wykorzystał kolejny rzut karny, ustalając wynik spotkania. Trudny początek sezonu przeżywa Wieża Postomino, która po wysokiej porażce z Bałtykiem podejmowała Gwardię Koszalin. Goście objęli prowadzenie po samobójczym trafieniu Szymona Andrika. W kolejnej sytuacji Gabriel Szygenda ponownie zatańczył z obrońcami Wieży, a całą akcję sfinalizował Sebastian Milanowski. Przed przerwą padła jeszcze jedna bramka. Z obrońcami Wieży skutecznie powalczył król strzelców poprzedniego sezonu Adrian Cybula, który świetnie uderzył z ostrego kąta. Worek z bramkami rozwiązał się w drugiej połowie. Po dośrodkowaniu z rzutu rożnego pięknym strzałem głową na listę strzelców wpisał się Michał Czarny. W kolejnej sytuacji szybkością błysnął Rafał Maćkowski, który uciekł obrońcom i zmieścił piłkę idealnie przy krótkim słupku, zaskakując bramkarza Wieży. To jednak nie był koniec strzelania w tym meczu. Mateusz Piotrowski podwyższył wynik, wykorzystując rzut karny, choć bliski obrony był Ruslan Jefanow. Gwardia nie zwalniała tempa, a ponownie przypomniał sobie Adrian Cybula, który bez problemu ominął obrońcę i zdobył swoją drugą bramkę w tym meczu. Dzieła zniszczenia dopełnił rezerwowy Cezary Zalewski, który najpierw wykorzystał podanie od Fabiana Walaszczyka, a na koniec skuteczną główką wykorzystał akcję Adriana Cybuli. Dobry początek sezonu notuje MKP Szczecinek, który w drugiej kolejce podejmował Odrę Chojna i do przerwy prowadził 1-0 po bramce Mateusza Górnego, której jednak nie zobaczymy z powodu problemów technicznych. To już akcja gości, którzy starali się doprowadzić do wyrównania. Wydawało się, że zapał gości ostudził Łukasz Jurjewicz, który świetnym strzałem wykończył dwójkową akcję z lewej strony pola karnego. Odra nie zamierzała się jednak poddawać i mogła natychmiast złapać kontakt z przeciwnikiem. Atak z prawej strony boiska wykańcza Borczyński, ale broni Licharew, a dobitka trafia tylko w boczną siatkę. Gospodarze wiedzieli, że nie mogą czuć się bezpiecznie, więc zadali rywalowi kolejny cios. Dogranie z prawego skrzydła ponownie wykorzystał Mateusz Górny. Zobaczyliśmy już prawie wszystkie bramki z drugiej kolejki czwartej ligi. Zabrakło nam mechanika Bobolice z Unią Dolice. Wynik 2-0, ale nagranie niestety nie dotarło. I wracamy już do naszego gościa, Paweł Krawiec z Wybrzeża Rewalskiego Rewal. Paweł, no właśnie chochliki trochę nam tam namieszały przy nagraniu, jeszcze tam dwóch bramek nie uchwyciła kamera, ale trzeba przyznać, że dużo działo się już w tej drugiej kolejce.
To prawda, to prawda. Wiele bramek, wiele pięknych bramek, dużo ciekawych akcji, więc liga rusza już tutaj na całego.
Wy zagraliście z Bałtykiem Koszalin, trudny teren, wynik 3-0. Z jednej strony można by powiedzieć, że Bałtyk was zdominował, patrząc na sam wynik, ale z drugiej strony, jak śledziłem przebieg tego meczu, to on praktycznie przez cały czas był wyrównany, nawet w momencie, kiedy graliście w dziesiątkę.
No powiem szczerze, że ten mecz do teraz siedzi w mojej głowie gdzieś tam, bo można było zdecydowanie więcej ugrać w tym spotkaniu. Wynik 0-3, ktoś powie, że przegrali 3-0 łatwo, ale no tak nie było z przebiegu meczu.
Mhm.
Niestrzelony karny, czerwona kartka dla nas, to gdzieś tam przeważyło o tym, że Bałtyk wygrał wysoko, ale mogliśmy w tym meczu ugrać zdecydowanie więcej.
Mhm. Powiedz właśnie, co było takim najtrudniejszym momentem tego spotkania? Bramka do szatni na 1-0, czerwona kartka, czy właśnie ten niestrzelony rzut karny?
No jak tutaj redaktor chyba powiedział, no myślę, że te trzy rzeczy porównywalnie, że tak powiem, bo no, każdy wie, że bramka do szatni gdzieś tam te morale zaniża.
Mhm.
Niestrzelony karny na 1-1, myślę, że moglibyśmy nawet moglibyśmy w ten mecz po strzelonej karnym przechylić na swoją korzyść, a jak jeszcze tracisz zawodnika, grając na wyjeździe z tak dobrym rywalem, to nie może się to niestety dobrze skończyć.
Jasne. Pozostałe dwa zespoły z czołówki, Gwardia i Skierka, bardzo wysokie zwycięstwa, totalna dominacja. No, trzeba przyznać, że faworyci chyba tutaj od początku pokazują swoje miejsce w szeregu.
Dokładnie, dokładnie. Pokazują jakość od razu i myślę, że no te mecze Mecze Kluczewik, Wardii tak mogą wyglądać, że jeśli szybko strzelą pierwszą, drugą bramkę, to ten worek może się często rozwiązać w takich spotkaniach i mecze będą się kończyły wynikami hokejowymi.
Dobrze, odbiegnijmy troszkę od czwartej ligi. Komentarze pod postem, propozycje pytań do Ciebie. Zaciekawiła mnie jedna historia odnośnie osoby, do której podobno dzwonisz po każdym meczu. Czy możesz zdradzić, kto to jest i czy do tej pory masz taki zwyczaj?
Teraz już może nie dzwonię, bo ta osoba gdzieś tam rzadko odbiera ten telefon, ale rzeczywiście grając w Świcie Skolwin, czy to w Chemiku Police, zawsze gdzieś tam do tej osoby był telefon wykonywany. Jest to taki wieloletni kibic Chemika Police, znany tutaj bardzo w środowisku, pan Zbyszek, którego tutaj serdecznie pozdrawiam. No i zawsze gdzieś tam sobie wymieniliśmy po meczach uszczypliwości, że tak powiem. Ja gdzieś tam o swoim wyniku, on o wyniku Chemika Police, także i tutaj no, bardzo, bardzo, bardzo ciekawa postać i dlatego gdzieś tam zawsze rozmawialiśmy ze sobą.
Jasne. Wiele lat spędzonych w Świcie na poziomie trzeciej ligi. Jakbyś miał podsumować ten czas, powiedz, co traktujesz jako swój największy sukces? Nie wiem, ponad 100 występów w trzeciej lidze, Puchar Polski na szczeblu województwa, czy może te mecze z Cracovią czy z Legią?
Myślę, że to, że przez te kilka lat udało mi się gdzieś tam utrzymać na tym poziomie trzeciej ligi, zmieniali się trenerzy, u każdego nie zawsze było łatwo na samym początku, ale gdzieś koniec końców u większości z nich udało mi się występować, strzelać bramki na tym poziomie, a mecze z Legią i z Cracovią to były takie wisienki na torcie, że tak powiem, i mimo że przegrane te mecze minimalnie, to jednak zostaną w głowie do końca życia.
Na meczu z Cracovią, przyznam się, nie byłem. Byłem na tym z Legią Warszawa i no, długimi momentami przecierałem oczy ze zdumienia. Fakt faktem, Legia wtedy nie była zespołem w najwyższej formie, ale rywalizowaliście jak równy z równym. No i właśnie powiedz, jak ty to czujesz z perspektywy boiska? W którym meczu byliście bliżej pokonania ekstraklasowej drużyny? Wtedy z Cracovią, czy w tym późniejszym meczu z Legią?
Wydaje mi się, że zdecydowanie w meczu z Legią. Legia akurat w tym czasie była w takim dużym dołku, przegrywała mecze za meczem w Ekstraklasie. Przyjechali do nas i naprawdę z przebiegu meczu można było dużo więcej wyciągnąć. Wychodziliśmy w pierwszej szczególnie połowie z kilkoma kontrami. Ja miałem swoją sytuację, jedną, drugą. I naprawdę to był taki mecz, że tak się mówi, że jest taki, no, na 10 meczów to był jedyny z Legią, z którym można było wygrać.
No ale no cóż, ponownie się nie udało, Legia wcisnęła bramkę w drugiej połowie i wygrała ten mecz 1-0. No, jest duży niedosyt gdzieś tam w klubie, do teraz w klubie wśród działaczy, wśród kibiców, że nie udało się chociaż doprowadzić do dogrywki w tym meczu.
Mhm. Świt wielokrotnie pokazywał, że jest zespołem mocnym, gotowym właśnie do rywalizacji z zespołami ze szczebla centralnego, więc powiedz, czego przez te lata zabrakło w realizacji tych planów awansu do drugiej ligi?
Ciężko powiedzieć. Były dwa sezony, raz za trenera Ozgi, raz za trenera Andrzeja Tychowskiego, gdzie byliśmy bardzo blisko, walczyliśmy do ostatniej kolejki, ale nie wiem, czego brakowało.
Mhm.
Może brakowało szczęścia, może czasem umiejętności, żeby gdzieś tam dokończyć i skończyć ten sezon na tym miejscu pierwszym. Raz za trenera Andrzeja przerwała nam to pandemia i może akurat to był ten sezon, że może wtedy by się udało.
No tak.
Nie wiem, teraz to można tylko gdybać.
Mhm.
No i też zawsze był ten rywal, który gdzieś tam, mocny rywal w postaci czy to Raduni Stężyca, czy KKS Kalisz, który również dysponował mocnym, silnym zespołem i koniec końców to te zespoły gdzieś tam robiły awans.
Mhm.
No i mam nadzieję, że w tym sezonie jednak już beze mnie mimo wszystko, <laughs> ale mam nadzieję i mocno trzymam kciuki, że w tym sezonie Świt powalczy o ten upragniony awans do drugiej ligi, czego im bardzo życzę.
Właśnie mówisz o tym, że często na drodze Świtu stawał rywal jednak mocniejszy, troszkę wyżej notowany, bogatszy może. Widziałem, że kluby trzeciej ligi zwróciły się z taką petycją, żeby to drugie miejsce dawało opcję walki w barażach o drugą ligę. Czy jest to dobre rozwiązanie według Ciebie?
No dla klubów trzecioligowych na pewno jest to dobre rozwiązanie.
Mhm.
Wiadomo, że kluby, które są gdzieś tam walczą o utrzymanie w drugiej lidze, będą w drugą stronę szły, żeby tego nie było. Są cztery grupy trzeciej ligi. Według mnie wydaje mi się, że to jest tak jak jest teraz, to jest optymalnie, że jednak ten pierwsze miejsce dające awans do drugiej ligi jest optymalne.
Mhm. Okej, to jeszcze jedno pytanie od kibiców. Tak jak już mówiliśmy na początku programu, dużo takich dobrych opinii na Twój temat, że jeden z lepszych zawodników w lidze, w województwie. No i właśnie padło takie pytanie w Twoją stronę. Czego zabrakło, żeby Paweł Krawiec występował na poziomie centralnym w jakimś fajnym, mocnym klubie?
No myślałem o tym, jak to odpowiedzieć na to pytanie. Przeanalizowałem sobie to wszystko i wydaje mi się, że zabrakło może takiego podjęcia ryzyka w pewnym momencie, zostawienia wszystkiego, rzucenia szali gdzieś tam i spróbowania swoich sił gdzieś poza Szczecinem.
Mhm. Mhm.
Miałem też swoje momenty, gdzie gdzieś tam choroba pokrzyżowała na 2 lata moją grę w piłkę, to też miało na pewno wpływ. Więc myślę, że te dwie rzeczy, czyli gdzieś tam przede wszystkim no, Brak gdzieś tam podjęcia ryzyka w pewnym momencie to było chyba kluczowe.
Mhm. Skoro mówisz o tym ryzyku, to pewnie musiało być jakieś zainteresowanie. No to teraz zdradzaj tajemnicę, jakie kluby chciały Cię pozyskać.
No to jeszcze w czasach liceum była propozycja z Lechii Gdańsk, byłem również na testach w Lechu Poznań.
Mhm.
Były też później propozycje z drugiej ligi, także tutaj takie były gdzieś tam tematy.
Okej. Jesteś też trenerem, prawda? Pracujesz z grupami młodzieżowymi, przekazujesz swoje doświadczenie. Powiedz, czy jest to kierunek, w którym planujesz iść w najbliższej przyszłości, czy po prostu traktujesz to bardziej hobbystycznie?
Zacząłem pracę, skończyłem kurs w tamtym roku, zacząłem pracę z młodzieżowymi grupami Świtu Skolwin i bardzo, bardzo mi się to podoba.
Mhm.
Ciężko mi powiedzieć, czy będę w przyszłości wiązał z tym swoją gdzieś tam, czy to będzie moją pracą i tak dalej, ale na tą chwilę bardzo mi się podoba praca z dziećmi, z grupami młodzieżowymi i chciałbym to kontynuować.
Mhm. Czyli jest jakaś tam szansa, że w przyszłości będziesz tutaj w roli trenera i będziesz już mi opowiadał o nowinkach taktycznych. <laughs> Okej, wracamy do rozgrywek czwartej ligi.
Tego nie wykluczam.
Zobaczmy, jak po drugiej kolejce wygląda tabela, klasyfikacja strzelców i zapowiedź trzeciej kolejki. Po wysokiej wygranej nad Wieżą z najlepszym bilansem bramkowym pozycję lidera zajęła Gwardia Koszalin. Drugie miejsce utrzymała Kluczewia, a na trzecim uplasował się Bałtyk. Dalej z kompletem zwycięstw znajdują się Perła Dygowo, MKP Szczecinek i Biali Sądów. Ina, Chemik, Unia, Orzeł, Olimp i Wieża wciąż czekają na pierwsze punkty. Samodzielnym liderem klasyfikacji strzelców został Sebastian Ginter z Bałtyku Koszalin, który znów ustrzelił dublet i ma na koncie już 4 bramki. Za jego plecami Fabian Pach z Kluczewi i Mateusz Górny z MKP Szczecinek z 3 trafieniami, a już za nimi peleton kilkunastu zawodników, którzy mają po 2 bramki na koncie. Trzecią kolejkę rozpoczniemy w Szczecinie od hitowego spotkania Iskierki z Bałtykiem. No i po meczu z Kluczewią to taka druga weryfikacja dla Iskierki pod kątem rywalizacji z tymi zespołami z czołówki. Wybrzeże podejmie Wieżę Postomino, a Chemik pierwszych punktów poszuka na boisku Beniaminka z Darłowa. Odra zagra u siebie z Perłą, która na razie kroczy ścieżką zwycięstw, a bardzo trudny mecz czeka Unię Dolice. Beniaminek podejmie Kluczewie Stargard. Liderująca Gwardia zagra pierwszy mecz u siebie w tym sezonie, a ich przeciwnikiem będą rezerwy Błękitnych. Olimp przełamania poszuka w meczu z Białymi, a Orzeł w spotkaniu z MKP. Na zakończenie kolejki Ina Goleniów zagra z Mechanikiem Bobolice.
Paweł, wy w tej trzeciej kolejce podejmiecie u siebie Wieżę Postomino, która no ma bardzo trudną sytuację. Dwie wysokie porażki, zespół dopiero co odbudowywany kadrowo, ale wydaje mi się, że raczej nie ma tutaj mowy o jakimkolwiek lekceważeniu przeciwnika.
No, przyjeżdża do nas zespół po dwóch porażkach, więc na pewno będą zmotywowani, ale my mamy swój cel, chcemy, żeby stadion w Niechorzu był naszą twierdzą i liczymy na 3 punkty w tym meczu.
Powiedz, co czeka nas troszkę później, bo teraz zapytałem o kolejkę trzecią, w kolejce czwartej też zagracie u siebie, więc pewnie też z myślą o obronie twierdzy, ale to będzie mecz wyjątkowy. Przyjedzie do Was Iskierka Szczecin, natomiast nie z powodu rywala, a z powodu tego, co będzie się działo w całej tej meczowej otoczce, bo klub będzie obchodził swoje 50-lecie.
Dokładnie, za 2 tygodnie, 26, 25 sierpnia spotkamy się, będzie mecz z Iskierką i towarzyszyły będą temu meczu będą obchody 50-lecia Wybrzeża Rewalskiego Rewal.
Mhm.
Zapraszam serdecznie wszystkich kibiców na to spotkanie. Po meczu odbędzie się spotkanie odbojów zawodników, którzy występowali w Wybrzeżu. Towarzyszyć będą temu występy artystyczne, różne atrakcje, także zapraszam serdecznie do Niechorza.
No to na pewno warto w czwartej kolejce zaplanować. To jeszcze okres wakacyjny, więc wybrać się nad morze, a później po południu spędzić trochę czasu na stadionie Wybrzeża. Paweł, bardzo Ci dziękuję za wizytę w programie i życzę powodzenia w kolejnych meczach.
Ja również bardzo dziękuję i pozdrawiam serdecznie wszystkich kibiców. Do zobaczenia.
Na dzisiaj to już wszystko. Zapraszamy do odwiedzania naszej strony, subskrybowania kanału. Odwiedzajcie także stronę Univizji i zapraszamy Was na kolejny odcinek magazynu czwartej Ligi ZZPN.